Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z nad Morza Bałtyckiego. Zobaczcie, ile jest turystów, ile osób kąpie się w morzu. Właśnie tak ostatnio się zastanawiałam, dlaczego tyle ludzi przyjechało w tym roku na wakacje nad polskie morze. Myślę, że w świetle wydarzeń, które dzieją się na świecie, jest to zrozumiałe, że osoby wyjeżdżające na wczasy wybierają polskie morze, gdyż cenią sobie spokój. I do tego spokoju chciałabym nawiązać, ponieważ sama nigdy się nie ubezpieczałam. Zawsze uważałam, że jak mi się nic nie stanie, po co mam opłacać jakieś składki, polisy. Nadal mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Jednak cenię sobie spokój i bezpieczeństwo mojej rodziny. Czasami zastanawiam się, co by było, gdyby mi się coś stało. Tak samo moi klienci, którzy bardzo często wykupują polisy na życie, czy polisy na ubezpieczenie, na opłatę kosztów leczenia podczas pobytu za granicą. Te osoby wychodząc ode mnie z biura, opłacając składkę, zabierając sobą polisę, zawsze mówią, oby się nie przydała. No i właśnie, mają rację. Ja ostatnio wykupiłam sama dla siebie polisę w firmie Lloyd's, która jest największą firmą na świecie, firmą ubezpieczeniową. Wykupiłam polisę od utraty źródła dochodów. Gdyby coś mi się stało, gdybym uległa, gdybym miała jakiś nieszczęśliwy wypadek, gdyby okazało się, że jestem chora, nie mogłabym pracować, uzgadniam w polisie, ustalam, jaką kwotę miałabym dostawać wtedy jako wynagrodzenie. I czuję takie bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że nic się nie stanie, ale wiem, że w razie gdyby coś się stało, przez miesiąc, gdybym chorowała, przez dwa, w tym momencie firma ubezpieczeniowa wypłacałaby mi wynagrodzenie, które ustaliłam w polisie. Też mam nadzieję, że z tego nie skorzystam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i idę dalej urlopować. W razie pytań piszcie. Pa, pa!